Kto wyjdzie?
Delikatnie mówiąc, w nosie mam Wyborczej każde słowo, książki Grossa, film Pokłosie, Lisa i Olejnikową. W nosie mam dewiantów wszystkich, zwłaszcza wojujących homo i wrzaskliwe feministki, bo są brzydkie, jak wiadomo. Biję w ton antysowiecki i powstrzymać mnie nie sposób, a do tego ksiądz Boniecki w moim domu nie ma głosu. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Choć mass media głoszą bzdury, nie mam żadnych wątpliwości co do wpływów agentury i do Bolka tożsamości. A że sam nie byłem wtyką i nie brałem co nie moje, gardząc łotrów sofistyką czwartej RP się nie boję. Nawet o raporcie Maku śmiem powiedzieć. To są kpiny spraw fizyki i z Polaków towarzyszki anodiny. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Słychać, jak postkomuniści rozprawiają w egzaltacji o języku nienawiści i zasadach demokracji. Zwłaszcza jedna rzecz mnie złości estetyczny, budząc sprzeciw, że granice dla wolności kreślą stalinowców dzieci. Urzędnicy zamordyzmu zawsze wrogów kneblowali, dziś nabiera cech faszyzmu przymusowy liberalizm. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Zlewam antyklerykałów i ich pseudofilozofię, czyli zlepki dyrdymałów, co wpędzają mózg w atrofię. Zlewam salonowych chamów, którzy szydzą z katolików. Dość mam lewackiego chłamu, płynącego z odbiorników. Wołam: trzeba kraj posprzątać, mając wszelkie zło w pogardzie, bo od bankowego konta Polska mnie obchodzi bardziej. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Już nic gorszego Państwa nie spotka. Teraz piosenka, którą myślałem, że trzeba było przestać śpiewać, ale potem się okazało, że jednak oni jakoś tak prowadzą te sprawy, że jest coraz bardziej aktualna.
Kusi ich zagranica, kosmopolityzm macht frei. Oni to Targowica, oni to Targowica, a my 3 maj. My Polska niepodległa, im wolnej duszy brak. A ukąszenie Hegla, a ukąszenie Hegla to ich firmowy znak. Tak się historia składa, raz triumf, a raz zdrada. Nie da się w dziejach ustrzec draństw. Jesteśmy Polakami, brzydzimy się zdrajcami na żołdzie rozbiorowych państw. Krew naszych przodków wchłonął bitewnych pól ubity piach. Naszą dewizą honor, naszą dewizą honor, a nie poddańczy strach. Oni bezideowi zmieniali front nieraz. Kłaniali się Kremlowi, kłaniają Berlinowi, szkodzą cały czas. Tak się historia składa, raz triumf, a raz zdrada. Nie da się w dziejach ustrzec draństw. Jesteśmy Polakami, brzydzimy się zdrajcami na żołdzie rozbiorowych państw. Oni półprawd eksperci sączą niewiary jad. Cywilizacja śmierci, cywilizacja śmierci to ich jedyny świat. Dwie Polski jak dwie matryce na pół rozłupany kraj. Oni to Targowica, oni to Targowica, a my 3 maj. Oni to Targowica, oni to Targowica, a my 3 maj. A tak się historia składa, raz triumf, a raz zdrada. Nie da się w dziejach ustrzec draństw. Jesteśmy Polakami, brzydzimy się zdrajcami na żołdzie rozbiorowych państw. Nie będzie pojednania z hołotą, co się kłania przywódcom rozbiorowych państw. I tu bym chciał jako pewne ostrzeżenie jednak powiedzieć, że jakby dobrze zrobić taki egzamin, to by się okazało, że mało kto wie, co to Targowica tak naprawdę. Natomiast każdy wie, że to niedobrze. Nie, bo jakbyś tak poprosić, kto z Państwa na przykład jakieś nazwiska związane z Targowicą potrafi wymienić, albo na przykład zapytać, co lud Warszawy zrobił z przywódcami Konfederacji.
Na latarniach ich wieszali.
Bo nie, latarni wtedy nie było, zwracam uwagę.
Nie, nie.
Pan się całkowicie myli.
Jakieś były gazowe. Były gazowe.
Nie, jeszcze wtedy nie było. W 1794 roku nie było.
Gazowe, nie?
Postawili specjalne szubienice.
Tak.
Nawet biskupa
A tam, gdzie nie było dżentelmenów, wieszali portrety.
Portrety. Tak, portret, tak dokładnie. No, to część Państwa wie, ale na pewno nie wszyscy.
Bo my też dumne oszołomy.
No, w każdym razie niech ci wiedzą, że rzeczywiście to tak jest, że w Polsce infamia jest wieczna. I niedługo, jak człowiek będzie miał do wyboru nazywać się, nie wiem, Rzepliński albo Dupa, to wybierze to drugie ze spokojem. I zobaczycie, że za chwilę tak będzie.
Mamy natomiast pewien poważny kłopot. Ten kłopot leży na wschód od nas i ma ładnych parę milionów kilometrów kwadratowych. I teraz zaśpiewam taką piosenkę, którą śpiewałem przez wiele lat temu. Na początku ją zacząłem śpiewać jako wspomnienie pewnego nastroju, bo ileś razy w życiu zdarzyło mi się przeżywać taki moment, w którym zadawaliśmy sobie pytanie, wejdą czy nie wejdą. I zadawaliśmy sobie to pytanie wielokrotnie. Oczywiście jedni mówili, że wejdą, inni mówili, że nie wejdą. Teraz już wiemy, że wtedy, kiedy zadawaliśmy sobie to pytanie, nie mieli najmniejszej możliwości wejść, a to jakby inna rzecz. Te obawy nie były takie idiotyczne, bo po pierwsze sami mamy takie doświadczenia, po drugie, jak sobie przypomnimy rok 91, no jednak weszli na Litwę i tam kilkanaście osób zabili, którzy bronili Sejmu i wieży telewizyjnej i chwała pamięci tych ludzi. W 2008 roku weszli sobie do Gruzji i tam ich nasz pan prezydent profesor Lech Kaczyński zawrócił jednak z drogi do Tbilisi. Potem na przykład w 94 roku najpierw uznali niepodległość Czeczenii jako jedyny kraj na świecie, a potem do niej weszli i no, wymordowali jakieś 350 tysięcy ludzi, to dobrze ponad 30% narodu, i zrobili tak, że Czeczen w Czeczenii ma mniej więcej tak jak Żyd w generalnej guberni i to nie jest najmniejsza przesada. Potem sobie weszli na Ukrainę, bo tak uważali w postaci zielonych ludzików
A teraz? Do Syrii.
no teraz robią co chcą w każdym razie. I dlatego chciałem, kiedyś śpiewałem tę piosenkę jako, jak mówiłem, takie przypomnienie pewnego nastroju, a teraz potem ją śpiewałem jako wczesne ostrzeżenie, a teraz ją śpiewam jako nie przynoszące satysfakcji, a nie mówiłem. Sen koszmarny pod powiekami zagościł, sen co wszystkich śmiertelnym strachem poniża. Komunikaty dla ludności przeżegnał wojska glemp znakiem krzyża, prędzej, prędzej. Moskal się zbliża, hajda, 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 hajda.
Dzwony dzwonią, huczą od modlitw kościoły, Bóg jest z nami. Nieszczęście go do nas przybliża, tajne depesze wysyła Belweder do Waszyngtonu, Londynu, Paryża. Prędzej, prędzej. Moskal się zbliża. Hajda, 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 hajda. Ciągną, ciągną na wschód wojsk korowody, nikt nie śpiewa. Wojenko, cóżeś za pani, w rozklekotanych ciężarówkach chłopcy przestrachem malowani. Prędzej, prędzej, Moskal u granic. Hajda, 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 hajda. Sen koszmarny rankiem spod powiek ucieka. Co za ulga. Otwieram oczy w zdziwieniu, za oknem ciszy rozlewista rzeka, lecz jeszcze słyszę w sennym oddaleniu, jak Borys Jelcyn nuci przy goleniu.